Tak? Przyszła paczka, proszę pani. Do kogo? Rajvir Singh. A, dobrze, dziękuję. Dziękuję bardzo. To dla mnie? Zamówiłam coś przez internet, więc pewnie tak. Nie, ciociu, to dla Rajvira. Dlaczego jeszcze nie jesteś gotowa? Musimy iść do sierocińca. Zaniosę paczkę Rajvirowi, a ty się ubierz. Co dla mnie zamówiłaś, Siddharth? Co tu robisz o tej porze? Jestem tu przez ciebie. Szkoda, że moja miłość nie przyciąga cię do mnie codziennie. Dlaczego akurat dzisiaj? O Boże, żony są takie wścibskie. Dlaczego zadajesz tyle pytań? Przyszedłem, bo mam coś dla babci. Matka kazała mi coś dostarczyć, więc jestem. I skoro już tu jestem...